Co to jest, Aga? A, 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 Spain. Drosinki na magnes! To najlepsza impreza, na jakiej byłem. Dziwne, ale przydatne. Uwaga! B, b, b. Najdziwniejsza rzecz, jaką kupiłam do tej pory w swoim życiu. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj wracam do Was z kolejnym haulem ze świata, tym razem z Hiszpanii, Barcelony. Zapraszam. Jeżeli ktoś z Was już zauważył moje paznokcie, które wyglądają w ten sposób, to od razu tylko powiem, że to są właśnie paznokcie z Barcelony i zrobiłam film, w którym pokazuję, jak je robiłam, jak wyglądał proces, ile kosztowało i tak dalej. Więc jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, to koniecznie kliknijcie sobie po prawej stronie. A tymczasem przechodzę do tego, co kupiłam na moim bardzo krótkim, ale jak intensywnym wyjeździe. Tak jak zwykle mam parę kategorii, będą ciuchy, będą głupie rzeczy, będą przydatne rzeczy i będzie jedzenie, ale o dziwo tym razem nie ma go wcale tak dużo. Spora część rzeczy, które kupiłam, pochodzi z e, sklepu, który odkryłam dosłownie chyba dwa dni przed wyjazdem i nie wiem nawet, jak się go dokładnie wymawia, ale nazywa się Ale Hop, czyli Uiu, karetka, dzień dobry. Po angielsku to chyba byłoby Ale Hop or Ale Hop, coś takiego, a po polsku Ale Hop. I ma takie piękne logo z krówką. W tych sklepach stały krowy, takie sztuczne. Jedną z rzeczy, które kupiłam w tym sklepie, zostawię na koniec, bo to jest po prostu taki hit, że nawet szczerze mówiąc nie wiem, czy tego użyję, bo trochę mi głupio, ale zobaczymy, może kiedyś się przyda. Więc zacznę może po prostu od pierwszej, lepszej rzeczy. Jak wiecie albo nie wiecie, w Hiszpanii pije się bardzo dużo wina, jest troszeczkę jak we Francji. Nie mogło w tym sklepie zabraknąć czegoś, co jest do wina i po prostu jest tak słodkie, a nawet nie wiedziałam, że tego potrzebuję. A więc uwaga, rzecz numer jeden to jest to zamknięcie do wina w kształcie flaminga. Bo wiecie, jak się otworzy wino, to potem tego korka nie da się z powrotem włożyć, albo trzeba się bardzo, bardzo postarać. A tutaj jest akurat taki specjalny kształt, że jest bardziej wąski na dole. Idealnie wchodzi w butelkę i potem macie flaminga na butelce. I ja uważam, że to jest mega, mega cute. I jak chyba zdążyliście zauważyć, to ten sklep jest coś trochę w stylu Tigera, typu, że wchodzicie i nawet nie potrzebujecie nic stamtąd, ale jak widzicie te rzeczy, to uświadamiacie sobie, ej, ja naprawdę potrzebuję tego flaminga z korkiem na dole. To jest teraz moje życie w tym momencie. Od teraz. I ogólnie ceny też są bardzo tigerowe, dlatego że za to zapłaciłam trzy euro, czyli na nasze to jest jakieś dwanaście złotych, jedenaście złotych. Mega cute i na pewno się będzie przydawać. Kolejną bardzo ciekawą i mam nadzieję, że przydatną rzeczą jest coś takiego. Wygląda to jak silikonowy, e, silikonowa podstawka, ale to służy do zaparzania herbaty. Czyli nakładacie to coś na kubek, w środku jest herbata i po prostu potem tylko to wyjmujecie, nie macie fusów w herbacie i też łatwo jest to wyjąć, więc jak ja to zobaczyłam, to pomyślałam, że dam temu szansę. I to też kosztowało w granicach jeden euro albo dwa euro, bo mam tutaj, wiecie, rachunek. To kosztowało dwa euro, czyli osiem złotych. Ja jestem fanką ogólnie herbat i właśnie piję takie liściaste, więc to totalnie mi się przyda. Oczywiście na pewno w tym odcinku znajdzie się też standardowo kubek ze Starbucksa, bo w każdym miejscu, w którym jestem, staram się kupić taki kubek. No i potem jeszcze po tych rzeczach będą ciuchy. Coś, co mi się mega, mega podoba, ale dostałam za to sporo hejtów na Instagramie. Znaczy może nie sporo, ale dostałam za to hejty na Instagramie i jak gdyby wstydźcie się. Są te maseczki, które właśnie też kupiłam w tym sklepie Ale Hop i są takie tęczowe, piękne, jednorazowe maseczki, które po prostu tak się zakochałam w nich, jak je zobaczyłam, a jak wrzuciłam zdjęcie na Instagramie, to oczywiście większość z was napisała, że super, że mega fajne, w ogóle jaracie się, ale dostałam parę takich hejtów typu, że powinni mnie wyrzucić z tego miejsca z taką maseczką. Nie zgadzam się z tym, to jest po prostu tęczowa maseczka i uważam, że jest przepiękna. Zestaw chyba dziesięciu kosztował w okolicach chyba dwóch euro czy coś takiego. I do tego, słuchajcie, znalazłam coś, co tak mega ułatwiło mi życie w Barcelonie, bo w Barcelonie trzeba nosić maseczki we wszystkich środkach transportu, we wszystkich miejscach zamkniętych, więc już wam pokazuję, co ułatwiło życie. Jest to coś takiego. Wygląda to może jak jakiś dziwny smoczek, jakiś dziwny wisiorek czy cokolwiek i możecie nie za bardzo wiedzieć, o co w tym chodzi i po co to jest. Jedna z najbardziej przydatnych rzeczy, jakie kupiłam do tej pory. Już wam pokazuję, jak to działa. Zarzucacie sobie to na szyję. Bierzecie waszą ulubioną jednorazową maseczkę, zahaczacie jeden koniec tu, drugi koniec tu. Jak sobie założycie maseczkę, to potem jak ją zdejmujecie, to macie ją cały czas na szyi. W sensie to jest trochę tak jak te łańcuszki na okulary, tyle że zamiast okularów macie maseczkę. Nie musicie jej gdzieś chować, zakładać na rękę i ogólnie gdzieś bać, że zgubicie. Macie cały czas ją na szyi i ogólnie wygląda to bardzo fancy. Możecie sobie zobaczyć tutaj zdjęcie u mnie na Instagramie. Mi się to mega podoba, a jest przy okazji bardzo, bardzo praktyczne i kosztowało jeden euro, czyli cztery złote za taki łańcuszek. Nie jest to najwyższych lotów biżuteryjny dodatek, ale robi zadanie. W sensie naprawdę działa, jest mega przydatne i ja się bardzo cieszę, że to kupiłam. Czyli jak widzicie, w tym haulu zdecydowanie zaczęłam od kategorii rzeczy przydatnych. W sensie dziwne, ale przydatne. Przejdę może do czegoś takiego. Wygląda dziwnie, ale jest bardzo przydatne. Wyobraźcie sobie, że to jest butelka, która się składa. Składana butelka, która ma pół litra i po prostu możecie ją zwinąć sobie w torbie albo w plecaku, jak już nie będzie w niej wody. Ja nie kupuję wody w butelkach w ogóle, czyli albo piję filtrowaną wodę z kranu, a jak idę ze, Idę ze sobą, idę ze sobą w miasto, idę w miasto, to biorę ze sobą taką butelkę, wiecie, którą napełniam po prostu w domu. Ale problemem jest to, że jak już wypiję całą wodę, to ta butelka nadal jest w moim plecaku, czy tam w mojej torbie i zajmuje dużo miejsca. To pozwala na to, że jak wypijecie te pół litra wody i jeszcze nie napełnicie kolejny raz, możecie ją zwinąć i zaoszczędzicie sobie miejsce. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Wygląda to tak, zajmuje dosłownie tylko tyle miejsca. I tutaj, jak widzicie, właśnie zahacza się tym, żeby ona została zwinięta. Tu jeszcze dodatkowo ma karabinczyk, więc jest to mega, mega praktyczna rzecz. A jak chcecie napełnić, to rozkładacie i jest półlitrowa butelka. Jak wypijecie, z powrotem zwijacie i to jest mega fajne. Ja jak to zobaczyłam, się mega zakochałam. Natomiast jak na ten sklep, to to było dosyć drogie, bo kosztowało osiem euro. Czyli cztery razy osiem chyba będzie dwadzieścia. dwadzieścia osiem, dwa, o. osiem razy cztery. Here we go. O, trzydzieści dwa! Brawo, Aga, byłaś tak blisko! Ale nie. Więc w każdym razie trzydzieści dwa złote za taką butelkę, to jak na tamten sklep, na Ale Hop, to jest dużo. Jak widzicie, tutaj pokazali, proszę bardzo, pełna butelka, pusta butelka, wszystko jest git. Kolejna przydatna rzecz, która jest bardzo dziwna, to co to jest, Aga? Możecie zapytać. No i ja wam powiem, że na początku też nie wiedziałam. Znaczy wiedziałam, że to jest jakaś forma długopisu. To, co jest w tym najfajniejsze, jest tak bardziej nieoczywiste. Niby długopis, ale o co chodzi z tą dziwną końcówką? Wyobraźcie sobie, że ta końcówka służy do masażu. Jest to długopis i masażer w jednym. Długopis, masażer. Oczywiście ja musiałam to wyczyścić po kupieniu, bo podejrzewam, że wszyscy tego dotykali, ale autentycznie siedzicie sobie i macie tak, o, jestem taka zmęczona, albo taki zmęczony i nie wiem, mam ochotę na jakiś relaks i bierzecie sobie ten długopis i relaks po twarzy. Można sobie tutaj zrobić taki mały masaż. Jest to mega, mega fajne, bo ta rolka jest taka silikonowa z wypustkami i po prostu jest mega, mega przyjemna na twarzy. Była jeszcze taka rolka z o wiele większymi takimi wypustkami, taki, taki dosyć duży, ale to było za twarde, więc stwierdziłam, że kupię ten. I wyobraźcie sobie, że on też kosztował jeden euro, czyli cztery złote za długopis i masażer w jednym. Dziękuję, dziękuję. Wiem, że to był genialny wybór mojej pamiątki z Hiszpanii. Teraz z serii przydatne, ale o dziwo nie dziwne. Takie coś z napisem Bon Appetit. I jest to najbardziej rozbudowany zestaw jedzeniowy, jaki do tej pory widziałam. Ja ogólnie zawsze ze sobą noszę taki zestaw typu łyżka, widelec, nóż i ewentualnie słomka, taka bambusowa, ale tu przeszli samych siebie, więc uwaga, otwiera się to.
I patrzcie, co tu jest. Tu jest po prostu wszystko. Bambusowy nóż, bambusowy widelec, bambusowa łyżka, bambusowa słomka, bambusowe pałeczki i czyścik. Zwykle, jeżeli już coś jest, to są tylko te trzy rzeczy. Tutaj dodali jeszcze pałeczki, więc to jest po prostu dla wszystkich. To jest czyścik do słomki bambusowej, więc po prostu tu macie zestaw, który jest najbardziej pełnym zestawem, jaki widziałam. I już patrzę, ile on kosztował, bo nie pamiętam. osiem euro też. Nie jest to najtańsze, ale z drugiej strony ja naprawdę używam takich rzeczy. Naprawdę jak biorę sobie gdzieś jedzenie, to biorę też swoje sztućce, więc to jest mega, mega fajne. Nie tylko, wiecie, na kemping, ale takie na normalne żyćko, nie? Fajnie, bo to ma swoje etui, które po prostu zwijacie, zamykacie i nie zabiera dużo miejsca, a przede wszystkim jest też lekkie, bo to jest bambus, więc tutaj nie mamy żadnego metalu, który będzie mega ciężki, wrzucacie do torebki i nawet nie czujecie. Kolejna rzecz z tego samego sklepu, która też jest bardzo przydatną rzeczą i mnie mega zachwyciła, w sensie, bo jest po prostu ładna i praktyczna, to to mega mały powerbank, natomiast on ma tutaj chyba trzy tysiące, tak, ma trzy tysiące amperogodzin? Nie wiem. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Nie, nie mam pojęcia, co ja mówię. W każdym razie trzy tysiące tych jednostek, czyli to wystarcza mniej więcej na jakieś dwa ładowania, no na pewno więcej niż jedno ładowanie, a jest mega, mega małe. Super malutki i bardzo uroczy powerbank, który możecie sobie wsadzić nawet do kieszeni, bo on po prostu prawie nic nie zajmuje miejsca. A z tyłu macie jeszcze kabel, który przechodzi ze zwykłego U S B na wejściówki do iPhone'a i wejściówki takie z mikro U S B chyba. Znowu ja i technologia i nazywanie rzeczy. W każdym razie to kosztowało chyba z sześć euro, więc nie jest najgorzej jak na, wiecie, powerbank, który jest w dodatku ładny. I teraz z tego sklepu zostały jeszcze trzy rzeczy, ale jedną pokażę wam na końcu, tak jak mówiłam, bo po prostu ja nie wiem, o czym ja wtedy myślałam, ale mniejsza. Kolejna przydatna rzecz, taka piękna gumka. Jak ja ją zobaczyłam, się nie mogłam oprzeć, bo ona wygląda jak taka satynowa chusta. Zobaczcie, nawet ma taki mega fajny pattern tutaj, właśnie taki ala... jak to się nazywa? A, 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 b, b, b. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale wiecie, o co chodzi, no. Ona kosztowała też jeden euro. Ja po prostu mam takie, że o, to kosztuje tylko jeden euro, a jest cute, to kupię. Nie do końca potrzebuję, mam trylion gumek, ale jest cute. Teraz rzecz. Dobra, będziecie mnie bardzo za to oceniać, ale to jest akurat rzecz, która w ogóle nie jest przydatna. W zasadzie w ogóle, ona po prostu jest fajna i nie mogłam się oprzeć. I muszę zobaczyć jeszcze raz, ile kosztowała. Eee, nie jest źle. Kosztowały tylko trzy euro. Trochę powyżej dziesięciu złotych, więc nie najgorzej. Ale za to jak bardzo to jest cool. Oh yeah. Dobrze widzicie, to są pikselowe okulary za trzy euro. W ogóle nieprzydatne, ale jak bardzo cool. Let me show you. Mam nadzieję, że to będzie wyglądało tak samo cool, jak mi się wydaje, że będzie, bo jeszcze ich nie miałam na sobie. Po prostu je wzięłam.
Oh yeah. Ej, serio, ja się czuję dobrze. Ja się czuję cool. Nieważne, czy wyglądam cool, czy nie, ale <laughs> drop the pixel glasses. Nie, serio, mi to sprawia mega przyjemność. Są w ogóle niepraktyczne, bo bardzo mało się przez nie widzi. Ale nie, poczekajcie, ej, bo to może jest dobre na mocne słońce. Nie, ej, dobra, no trochę widzę. Natomiast te piksele tutaj z tej strony trochę mi wchodzą na widoczność. Te nie, bo są jakby z zewnątrz. Nie oceniajcie mnie, ale ja jestem zadowolona z tego zakupu. Uważam, że to był dobry zakup. Czas na kategorię pamiątki. Jak zwykle mam magnesy i kubek ze Starbucksa. Przejdę najpierw do magnesów, bo udało mi się znaleźć mega oryginalne. Ja zawsze staram się jak najbardziej, wiecie, oryginalne magnesy, takie wyjątkowe, inne i uwaga, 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 uwaga! Spójrzcie tylko na to. Tak, to jest kaktus w bucie i tak, to jest żywy kaktus. Spójrzcie tylko, jakie to jest urocze. Jest tu prawdziwy mały kaktus i jest to but z napisem Barcelona. Kosztowało chyba też jakieś dwa euro, może trzy euro. W każdym razie kupiłam to na tej ulicy La Rambla, czyli wiecie, tej takiej najbardziej popularnej, takiej mega długiej, z dużą ilością drzew i w ogóle wszyscy tam są. To jest tak mega cute, to jest magnes, autentycznie, jak gdyby ta strona spodnia, spodnia strona buta, ej, dolna strona buta i jest po prostu magnesem, więc przyczepiacie to na lodówkę i jest git. Kupiłam jeszcze drugi, ale to bardziej na prezent. Jeszcze nie wiem, komu dokładnie to dam. I tu jest taki uroczy, uroczy sukulent, jest po prostu przepiękny. Oczywiście te kwiatki są fejkowe, z tego co mi się wy... Są fejkowe, czy? Chyba są fejkowe, ogólnie takie, wiecie, nabite kwiatki, ale to dodaje takiego uroku, po prostu to jest takie mega urocze, takie cute, miniaturowe drosinki na magnes! Uważam, że są po prostu najpiękniejsze, są mega cudowne i bardzo bym wszystkim polecała takie właśnie magnesy kupić w Barcelonie, jak będziecie, bo są najlepsze. A więc teraz to, na co wszyscy czekali, czyli kubek ze Starbucksa. Jak on wygląda? Co on robi? Gdzie on się znajduje? Ile kosztuje? <laughs> Na te wszystkie pytania odpowiemy już po reklamach. Kubek ze Starbucksa. To jest kolekcja You Are Here i w każdym kraju wygląda to dokładnie tak samo. Uwaga, tym, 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 tym. Spain. Już wyciągam. Każdy kubek ma jakiś swój kolor przewodni w środku, więc tutaj jest kolor czerwony, co jest w zasadzie bardzo logiczne, jeżeli chodzi o Hiszpanię. I zaczynając od tej strony, którą już widzieliście, mamy tutaj panią, która tańczy flamenco, mamy typa na koniu. A nie, to jest, przepraszam bardzo, to jest y, ten... Rzeźba. Dalej mamy palmy, bo jednak są w Hiszpanii palmy, oczywiście piłka nożna, jakby mogło tego zabraknąć. Jest też piękne Hiszpańskie słońce, bo to jest cieplutko i cudownie. Oczywiście tutaj odniesienie do Pablo Picasso, do malarza. Dalej mamy fajerwerki, koniecznie paella tutaj z owocami morza, to są krewetki, no i szyna, iberyjska szyna. Jak pojedziecie do Hiszpanii, to tam wszędzie wiszą te nogi i właśnie można sobie próbować różnych rodzajów tej szynki. Ona osobiście mi bardzo smakuje, ja naprawdę bardzo, bardzo ją lubię, ale czuć mega różnicę między taką tanią szynką iberyjską, a taką drogą, bo ona wtedy ma zupełnie inny smak, ale mniejsza. W każdym razie bardzo fajny kubek. Zastanawiałam się długo, czy chciałabym e, kubek z Barcelony, czy z Hiszpanii, ale ten z Hiszpanii był ładniejszy i jeżeli dobrze pamiętam, to on kosztował chyba około siedmiu albo ośmiu euro. Nie najgorzej, naprawdę nie najgorzej jak na taki fajny kubek. I teraz przejdę może do jedzenia. I tutaj kupiłam na pewno wino, którego nie mam przy sobie, dlatego że dałam je na prezent, więc kupiłam butelkę czerwonego wina właśnie z tego regionu naokoło Barcelony. Tam właśnie podobno tak słyszałam, że to wino jest takie bardziej intensywne w smaku i tak dalej, więc no oczywiście wino jest jedną z takich oczywistszych rzeczy, którą, które się kupuje, jak się jedzie do Hiszpanii. Ale jak już wspominałam przy okazji kubka ze Starbucksa, nie mogłoby też zabraknąć szyny. Tak wygląda ta szynka z tej nogi. Ona jest taka długo dojrzewająca, taka bardziej sucha, bardzo intensywnie, taka ciemnoczerwona. Ja kupiłam dwa takie opakowania, jeden rodzaj, drugi rodzaj, żeby sobie posmakować i to bardzo, bardzo bym polecała. I tutaj ceny się bardzo różnią w zależności od tego, jaki rodzaj jest tej szynki, wiecie, jak bardzo fancy, bo można już kupić na przykład za cztery euro tam za sto gram, ale ceny dochodzą na przykład nawet do dziesięciu euro za sto gram, czterysta euro za kilogram. To dużo. Nie, czterdzieści euro, zaraz. Za kilogram jest sto euro, czyli czterysta złotych. Ja miałam w głowie złote, czterysta złotych za kilogram. Ale w każdym razie taką szynkę warto też ze sobą przywieźć. I słyszałam też, że są bardzo fajne, twarde sery. Ja akurat serów nie mogę jeść, natomiast też jakbyście się wybierali, to warto coś takiego kupić. I teraz zanim wjedzie ta najgłupsza rzecz, przejdę do ciuchów. I pierwszy z nich już tak naprawdę widzicie, jest to ta bluza. Jeżeli ktoś mnie obserwuje na TikToku, to wie, że nagrałam o niej story time, dlatego że z nią się wiąże bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, śmieszna historia, ale na szczęście powiedzieliście, że nie jestem crazy i że wy byście mogli zrobić tak samo. To jest bluza, która pochodzi z tej samego, z tej samego, z tego samego jak gdyby brandu jak Quiksilver, mniej więcej coś w tym stylu, czyli to jest taka jakby bardziej skaterska firma. Ta bluza jest akurat z firmy Ruka i ona kosztowała około dwudziestu pięciu do trzydziestu euro, już nie pamiętam. I jak gdyby kupiłam ją zupełnie spontanicznie, tak jak mówiłam, ci, którzy oglądali TikToka, to wiedzą. I muszę wam pokazać tył, bo tył jest po prostu mega. Obczajcie tylko to.
Jaka fajna grafika, w ogóle kocham, naprawdę, wygląda tak super. Więc tak naprawdę jakby się nie wydarzyła ta historia, to bym nie miała tej bluzy, a jestem po prostu z niej tak mega zadowolona, bo wszystko mega mi z niej pasuje, jest po prostu cudowna, więc cieszę się, że takie historie też powodują, że można kupić sobie ciuchy. I teraz przechodząc dalej, znalazłam też w Hiszpanii firmę, której nie ma w Polsce. Ona mega dziwnie się nazywa, dlatego że zobaczcie, jak wygląda logo. Czyli ogólnie bardzo trudno jest ją przeczytać. Dopiero można ją przeczytać, jak się wychodzi ze sklepu, bo jak wchodzicie do sklepu, to widzicie właśnie to logo w odbiciu lustrzanym, a jak wychodzicie, to wtedy możecie przeczytać. I ja już nie pamiętam, jak to wyglądało, ale musiałabym sobie to przeczytać w lustrze. Desigual? Des... Desigual? W każdym razie tak się nazywa ta marka, którą odkryłam i oni mają po prostu tak szalone i cudowne ciuchy, które okazało się, że niestety są też równie szalenie drogie. Ale nie mogłam się oprzeć dwóm rzeczom. Jedna z nich to, uwaga, aż się odsunę, dżinsy z myszką Miki. Proste, zupełnie proste nogawki, tutaj obszarpane na końcu. Wygląda tak na druk. I z tyłu wyglądają tak. Ja po prostu się w nich zakochałam, jeszcze jak je założyłam, one naprawdę mega fajnie wyglądają, więc musiałam je kupić, po prostu są super. Więc to jest jedna z tych rzeczy. I druga z tych rzeczy, błagam, niech ja to będę nosić, bo ja to kupiłam, się w niej zakochałam, ale czy będę nosić, bardzo bym chciała. Jest to dosyć ekstra, więc uwaga, obczajcie tylko to. Tadam! Fajne, nie? Jest to kurtka taka ala skórzana. W środku ma mega, mega fajny taką podszywkę, tak się nazywa. I tutaj ma takie sztuczne futerkowe rękawy, które w dodatku są, słuchajcie, odpinane. Można je odpiąć, wtedy macie jakby taki po prostu skórzany bezrękawnik, taką skórzaną jakby kamizelkę. Więc ja naprawdę mam nadzieję, że będę ją nosić, bo jest cudowna, bardzo mi się spodobała. Tylko po prostu ja ostatnio chodzę, jak widzicie, cały czas w dresach, w bluzach. Więc możecie ją zobaczyć teraz, tak bardziej w detalach, że tak powiem. I jeszcze tutaj ma pasek na dole, który można sobie zapiąć. I ogólnie ona nie ma tego suwaka na środku, tylko ma tak trochę bardziej, widzicie, z boku, więc też jak się zapnie, to jest taki fajny styl. Naprawdę tak mi się bardzo podobały ich rzeczy, że po prostu stwierdziłam, że muszę coś stamtąd mieć, bo kosmos. Piękne. Tylko niestety ceny tej marki to już są okolice stu euro, więc jest to moim zdaniem bardzo dużo, ale po prostu wpadłam w jakiś taki chory szał, że stwierdziłam, że to jest tak piękne, że muszę to mieć. Zwykle kupuję rzeczy za jakiś mniejszy hajs, więc <laughs> co mi tam, zrobię to. I teraz w końcu przyszedł ten moment na tą najdziwniejszą rzecz, którą bałam się wam pokazać i nadal się boję, że po pierwsze mnie ocenicie, a po drugie, że każecie mi tego użyć. A ja nie wiem, czy tego chcę. I kupiłam to też z tego samego sklepu, z którego były na przykład te okulary. Zanim wam to pokażę, to tylko powiem, że kosztowało to pięć euro, czyli jak na taką kupę zabawy Dosyć mało. Uwaga, przedstawiam grę roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jest to rzut kupą. Ale zobaczcie, co oni są szczęśliwi. Jak się dobrze bawią. Jej! Ale super! To najlepsza impreza, na jakiej byłem. Eee, włożę ci kupę na głowę. Trafię za trzy punkty. Ogólnie tak, dobrze widzicie, jest to najdurniejsza gra, jaką do tej pory widziałam. A z Blowkiem nagrywałam jakiś czas temu bardzo durne gry, ale to możliwe, że przebija wszystko i zastanawiam się, czy nie powinnam tego nagrać z nim. W każdym razie, jak widzicie, zasady są dosyć proste. Wystarczy, że założycie ten bardzo, bardzo niepokojący jakby kiblo kosz na głowę i bawicie się razem ze znajomymi. Proste? Proste. Wystarczy wrzucać komuś kupę na głowę. I zestaw zawiera w sobie jeden kosz z założeniem na głowę, jedną deskę klozetową i dziesięć sztucznych, podejrzewam, kup. Wow, ale zabawa! Szczerze mówiąc, jak to zobaczyłam, pomyślałam sobie, czy to jest prawda? Czy ktoś naprawdę mógł wymyślić coś takiego i jeszcze to sprzedaje? Ale nie najdziwniejsze jest to, że ktoś to wymyślił. Najdziwniejsze jest to, że ktoś to kupuje. Ludzie to kupują i ja się zaliczam do tych ludzi. Jest to gra z kupą. Ku- kupowa gra. Chciałabym się nie bać jej użyć kiedyś, ale unboxing i tak dalej na pewno zrobię przy okazji właśnie tego filmu, jeżeli go będę nagrywać. Natomiast jest to chyba najdziwniejsza rzecz, jaką kupiłam do tej pory w swoim życiu. A więc jak widzicie, większość rzeczy, które kupiłam, to są naprawdę randomowe gadżety, ale też super fajne ciuchy. Te rzeczy trochę się różnią od standardowych rzeczy, które kupuję na wyjeździe, oczywiście oprócz kubka ze Starbucksa i magnesów. Ale jeżeli jeszcze nie widzieliście reszty hauli ze świata, to koniecznie obejrzyjcie, tutaj będziecie mieć playlistę w prawym górnym rogu, a my widzimy się na tym kanale w każdą środę, pamiętajcie, jak zwykle, a na kanale Beauty w każdy piątek. Więc do zobaczenia i dziękuję wam pięknie. Pa, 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 pa. A jeżeli chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie sobie w któryś z tych filmów po prawej albo po lewej, już nie wiem, która strona jest która. W każdym razie tutaj możecie wybrać do wyboru, do koloru, na górze, na dole dwa filmy. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie nadróbcie, klikając tutaj na górze moją okrągłą twarz. Dziękuję pięknie i do zobaczenia.